Witam Cię serdecznie, z tej strony Damian Wąsik. Jestem pewien, że skoro tutaj trafiłeś, to jesteś zainteresowany pozyskaniem kilku wiadomości o tym, jak odnieść sukces w firmie FM Group. Przez ponad rok sprawdzania możliwości, jakie daje FM, przeanalizowałem plan marketingowy, strukturę samej firmy oraz jej historię i ludzi, którzy ją stworzyli. Dzięki temu wiem, że 98% partnerów firmy FM nie zdaje sobie sprawy z faktu, który uniemożliwia prawie 90% osób zajmujących się tym biznesem uzyskania dochodu pozwalającego wieść życie bez żadnych ograniczeń. Tym faktem jest to, iż nikt z nich nie wie tego, że ta branża polega na polepszaniu ludziom życia. Przygotowałem również serię krótkich wideo, w których poznasz informacje dotyczące FM Group, jej produktów oraz planu marketingowego. I przede wszystkim wyjaśnię Ci to zdanie, ten fakt, który hamuje prawie 90% ludzi w odniesieniu prawdziwego sukcesu tutaj. Aby otrzymać te wszystkie informacje, wystarczy, że podasz obok swój e-mail oraz imię, tak żebym mógł przesłać Ci adres do strony, na której przedstawię możliwość, jaką daje Ci FM Group i powiem, jak być w 10% osób, które nie muszą powstrzymywać się od swoich zachcianek. Tak więc zaoszczędź kilka miesięcy swojej pracy i już teraz wypełnij krótki formularz znajdujący się obok.